No witam Was pierwszy dzień wiosny na naszym konińskim rynku. Przejechałem nową przeprawą pieszo-rowerową przez kanał Ulgi przy rzece Warty, ale z tego to nagram film chyba jutro, a teraz zobaczymy rynek, który był w tamtym roku oddany po remoncie, ulepszeniu. Porobili takie drewniane ławki, siedziska, posadzili zieleń, jak widzicie. Tylko brakuje stojaków na rowery. Tu zrobili tak zwane oczko wodne, do którego nie wiem jakim cudem jakaś babka wjechała. No i tam też są te siedziska do posiedzenia, kosze, wszystko zrobili w takim drewnie, w blasze, która zardzewiała. No tu jak wiecie, to mamy koniński ratusz z poprzednich moich filmów. Pizzeria Pepenero, Moje Indie, restauracja, kawiarnia. Warto tu zajrzeć, dobre jedzonko. No i tak to wygląda. Tutaj jest Urząd Stanu Cywilnego. Tu mamy naszego konińskiego konio człowieka. I to jest, jak to mówią, pierwszy rynek w Koninie. Jeszcze jest drugi, tak zwany żydowski, garniacki. Ale o tym to już też nagrywałem film. Zapraszam na mój YouTube. I tak to wygląda. Godzina 12:17, a tu nie ma żywej duszy praktycznie. No niestety. Nic się nie dzieje. Tu rynek powinien tętnić życiem. A w weekendy to się nie mówi.